Cześć, ja jestem Lukk i dzisiaj pokażę Wam miecz świetlny Newell Kathi Pro R G B L E D Light. Zapraszam do oglądania. Unboxing. Na przodzie opakowania mamy zdjęcie lampy, informację, jaki to model, informację, że maksymalna moc wynosi dwanaście watów oraz że producent daje czterdzieści miesięcy gwarancji. Z prawej strony mamy logo producenta. Z tyłu mamy kilka cech urządzenia oraz jego pełną specyfikację. Z boku ponownie logo producenta. A więc otwórzmy to. Na samym początku mamy instrukcję obsługi, sznurek do przywiązania lampy na przykład do ręki, kabel U S B A na U S B C, futerał na lampę oraz oczywiście samą lampę. Recenzja. Newell Kathi Pro R G B to lampa L E D stworzona z myślą o kreatywnych fotografach i filmowcach, którzy poszukują wszechstronności, wysokiej jakości oświetlenia i możliwości tworzenia efektów świetlnych. Ta lampa oferuje wiele funkcji i możliwości dostosowania, które sprawiają, że jest niezwykle atrakcyjnym narzędziem dla profesjonalistów, jak i entuzjastów fotografii i filmowania. Jednym z wyróżniających się elementów Newell Kathi Pro R G B jest jej charakterystyczny kształt miecza świetlnego o długości sześćdziesięciu czterech centymetrów. Ten niezwykły design nadaje lampie unikalny wygląd i sprawia, że jest ona łatwo rozpoznawalna. Ponadto długość sześćdziesięciu czterech centymetrów zapewnia użytkownikowi ogromną swobodę twórczą zarówno podczas pracy z ręki, jak i po zamontowaniu urządzenia na statywie z gwintem jedną czwartą cala. To oznacza, że można łatwo dostosować lampę do różnych scenariuszy i uchwycić niepowtarzalne ujęcia. Lampa oferuje szeroki zakres dostosowań kolorów i efektów świetlnych. Możliwość regulacji temperatury barwowej w zakresie od dwóch tysięcy siedmiuset do sześciu tysięcy pięciuset kelwinów pozwala na precyzyjne dostosowanie światła do zastanych warunków i pożądanego nastroju. Dodatkowo lampa oferuje obszerną przestrzeń barw H S I, co umożliwia eksperymentowanie z kolorami i tworzenie niezwykłych efektów świetlnych. Można dostosować jasność i nasycenie do każdego wybranego koloru, co daje ogromną możliwość twórczą i pozwala na osiągnięcie pożądanych efektów. Miecz świetnie sprawdzi się jako urozmaicenie tła podczas nagrywania czy streamowania. Sami ocencie, który obrazek wygląda lepiej. Oczywiście, gdyby dodać do tego światło kontrujące czy odcinające, można byłoby uzyskać jeszcze lepszy efekt. Jednak nawet przy minimalnym nakładzie pracy obrazek moim zdaniem wygląda dużo lepiej. Warto również zauważyć, że Kathi Pro posiada dwanaście gotowych efektów specjalnych. Można wybierać spośród różnych efektów, takich jak przejście R G B powolne, przejście R G B szybkie, burza z piorunami, migająca żarówka, T V, świeca, ognisko, fajerwerki, policja, wóz strażacki, pogotowie ratunkowe, S O S, które dodają dynamiki i dramatyzmu Twoim zdjęciom lub filmom. Dodatkowo można dostosować każdy z tych efektów, regulując jasność, aby dostosować je do swoich potrzeb. Ta funkcja daje nam pełną kontrolę nad efektami specjalnymi, pozwalając na tworzenie spektakularnych wizualnie produkcji. Urządzenie jest wyposażone w wbudowany akumulator o pojemności dwa tysiące sześćset miliamperogodzin, który zapewnia długi czas pracy. U mnie po zabawie z lampą w celu poznania efektów po godzinie i trzydziestu siedmiu minutach ekran pokazuje dwie kreski skaczące na trzy. Więc myślę, że około trzy godziny są jak najbardziej realne do uzyskania. Można ładować lampę za pomocą portu U S B C, co sprawia, że jest wygodna i praktyczna w użytkowaniu. Ponadto lampa może być również zasilana za pomocą powerbanka, co daje większą mobilność i niezależność od źródeł zasilania. Jest to niezwykle przydatne podczas zdjęć lub filmowania na zewnątrz, gdy nie ma dostępu do standardowego zasilania. Specyfikacja techniczna urządzenia obejmuje moc wyjściową dwanaście watów, wysoką wartość C R I dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu siedmiu i T L C I dziewięćdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu dziewięciu oraz maksymalną jasność sześćset czterdzieści luksów, możliwość ściemniania od zera do stu procent oraz szeroki zakres regulacji R G B od zera do trzystu sześćdziesięciu stopni umożliwiają precyzyjną kontrolę nad światłem. Wymiary urządzenia to sześćset czterdzieści na trzydzieści sześć na trzydzieści pięć milimetrów, a jego waga wynosi pięćset siedemdziesiąt gramów. Konstrukcja lampy Newell Kathi Pro R G B jest lekka, ale jednocześnie wytrzymała. Wykonana z aluminium lampa jest solidna i trwała, co gwarantuje długą żywotność urządzenia. Dodatkowo ergonomiczny uchwyt zapewnia wygodne trzymanie i obsługę, niezależnie od tego, czy pracujesz z ręki, czy zainstalowany na statywie. Sterowanie lampą jest proste i intuicyjne. Wbudowany ekran O L E D umożliwia łatwą kontrolę parametrów pracy lampy, a ergonomiczne pokrętło umożliwia szybką regulację ustawień. Dodatkowo lampa będzie mogła być zdalnie sterowana za pomocą dedykowanej aplikacji mobilnej, co da nam większą elastyczność i wygodę podczas pracy. Niestety na dzień nagrywania filmu aplikacja jeszcze nie jest dostępna. Podsumowując, Newell Kathi Pro R G B to zaawansowana lampa L E D, która oferuje wiele możliwości twórczych dla profesjonalistów, jak i początkujących fotografów i filmowców. Jej wyjątkowy design, szeroki zakres dostosowań kolorów, efektów specjalnych, wygodne sterowanie i trwała konstrukcja sprawiają, że jest to doskonałe narzędzie dla tych, którzy pragną eksperymentować z oświetleniem i tworzyć niezapomniane produkcje wizualne. Jeśli poszukujesz wszechstronnej lampy L E D, która umożliwi Ci realizację Twojej kreatywności, to Newell Kathi R G B jest godną uwagi opcją. Ogólna ocena tej lampy to dziesięć na dziesięć. Plusy: wygląd, jakość wykonania, czas pracy na baterii, pokrowiec w zestawie, duża ilość kombinacji ustawień, możliwość pracy na powerbanku. Minusy: brak.
To na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej filmów tego typu, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem oraz jeśli chcecie, napiszcie jakiś komentarz, co mogę poprawić, aby filmy były coraz lepsze. Do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!